Cześć, witam bardzo serdecznie, jestem Rafalos, a to jest kolejny odcinek z gry God of War. W dzisiejszym odcinku będę chciał sobie porobić te, przynajmniej część tych misji niefabularnych, tych pobocznych. Wróciłem już sobie tutaj, gdzie był Brok, ten sklep Broka cały. Więc tak, w poprzednim odcinku obaliłem sobie posąg Tora. Chciałem pójść do zamku, ale niestety się nie udało, bo była tam horda naprawdę przeciwników. Było naprawdę pełno przeciwników tam. Więc z tymi przeciwnikami raczej na pewno nie dałbym sobie rady. Zwłaszcza, że było ich pełno i ulepszonych tak naprawdę. Ulepszonych draugrów. Więc tak, teraz co mi mówi quest, to mam wrócić do wyznawcy Tora. Chyba po nagrodę jakąś, czy coś takiego. Więc tam sobie wrócę. To było tutaj, z tego co pamiętam.
To wygląda jak koło wodne, albo raczej koło podwodne. Czyżbyś się zaśmiał?
Nie.
Na pewno?
Tak. Nigdy się nie śmieję.
Dobra.
Coś o tym wiem.
I tak, pójdę sobie tędy do wyznawcy.
Ej, wy! Zniszczyliście ten posąg?
Dobra, porozmawiam z nim.
Posąg został duchu.
Moja więź z tym światem znikła. Mogę teraz odszukać prawdziwego Boga Piorunów. Zapłaci za swój czyn. Dziękuję wam.
No i zniknął.
Dobra. Dostałem ofiarę dla Tyra.
Myślałem, że będzie sam szukał Tora.
Jest głupcem.
Dobra.
Co duch nam zostawił?
Ofiary dla jednego z bogów.
Coś nam da?
Nie, ale krasnoludy pomogą.
Stwórz pancerz Tyra. Czyli czy mogę teraz wrócić do sklepu Broka i stworzyć pancerz Tyra? Ciekaw jestem tego. Więc tak, ja to zobaczę. Jeśli nie będę mógł tego zrobić, to wrócę do was już na tym jeziorze, tym samym. Jeśli będę mógł to zrobić, to po prostu wrócę do was przy sklepie Broka, więc zaraz wracam.
Ej, Brok! Mamy coś ciekawego.
Doprawdy? No to czekam z zapartym tchem. Tyr począłby skakać z radości, gdyby się dowiedział, że robimy pancerz z tych ofiar.
Dobra.
Znałeś go? Jaki był?
Mniejsza z tym, chłopcze. Tyr nie żyje. Lepiej nie grzebać w przeszłości.
Czyli tak, z tego co
Krasnolud słusznie prawi, choć raz.
Brok mówi, to może zrobić dla nas ten pancerz, więc zobaczymy.
Dobra, zajmijmy się wami.
Tak, ręce. Mogę jedynie pancerz dla rąk zrobić i daje naprawdę dużo rzeczy. Niestety siłę mi odejmuje. Nie może odejmuje, tylko nic nie daje w siłę, ale daje w runy, obronę, witalność i czas odnowienia. Więc to bym sobie zrobił.
Mój uśmiech odstraszy pewnie większość wrogów, ale po co ryzykować?
Dobra. Dobra, czy mogę coś jeszcze zrobić? Chyba nie. Mógłbym jeszcze ulepszyć je chyba. Tylko nie mam twardej stali ze Svartalfheimu. Ale dobra.
No to powodzenia w
Tak, teraz mogę sobie ubrać ten pancerz cały. I będzie już naprawdę chyba lepszy niż ten mój teraźniejszy.
szlakowaniu.
Ale dobra, ja już tu nie mam raczej nic do roboty, więc widzimy się już na jeziorze całym. Dobra, już jestem. Tak, jeśli wam się też ten film spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i suba, bo to naprawdę pomaga w rozwijaniu tego kanału. I dobra. Tak, gdzie ja mam teraz sobie popłynąć? Tutaj jest dok, ale ja chcę sobie popłynąć o tutaj. Czyli no muszę prosto tak naprawdę płynąć. A tutaj co jest tak naprawdę? Tutaj... Czy mogę zadokować tutaj po pierwsze? Tak, mogę. Ciekaw jestem, co tutaj będzie. Jakaś winda chyba? Mam nadzieję, że nie wchodzę teraz na koniec gry, bo chciałbym jeszcze te wszystkie misje poboczne porobić, a nie skończyć tę grę.
A, no proszę.
Przynajmniej jeszcze nie.
Świetnie.
Galiony 2 z 9. Dobra. Jak tutaj mogę coś zrobić? A, przyzwać sobie windę. Dobra, tutaj co jest?
Uwaga, ojcze!
Czy ja właśnie przyzwałem wrogów? I to dużo wrogów.
Jest ciężki!
Chyba przyzwałem, tylko co coś mi to da? Przyzwanie?
Ojcze!
Nie wiem.
Ojcze!
Ale tak, dzięki tym rękawicom to już wiem, że mogę teraz znieść dwa ataki takich mocniejszych przeciwników. Więc naprawdę fajnie jest teraz przez to.
Fejkia! No cóż, innym razem.
Dobra, nie będę tego teraz sobie odpalać, myślę.
Nie znam tych run. Jak znajdziemy szyfr, to na pewno to rozgryzę.
Myślę, że po prostu sobie popłynę do tych wysp jeszcze niezbadanych przeze mnie. Bo to mi się wydaje, że może być jakiś element, który pozwoli mi otworzyć to coś. No tutaj się dostać po prostu do świątyni Tyra. Może tak być, że to jest jakaś zagadka, którą trzeba rozwiązać, ale dopiero w późniejszej fazie gry. Więc dobra, ja sobie popłynę do tych wysp, bo tutaj też z tego co widzę jest naprawdę dużo takich rzeczy. Tak, czy mogę sobie wyciągnąć stąd młot, topór? Raczej nie mogę, niestety. Tak, tutaj też nic nie zrobię. Więc po prostu sobie zakręcę.
Ciekawe, czy wąż świata wie, że jego ciało tu leży.
Dobra, i tutaj jest kolejne to. I to naprawdę przypomina jakieś coś, co miałoby służyć wejście tam. No tutaj właśnie co jest. Więc dobra. Tak. Czy jest jakaś tutaj wyspa niedaleko? Tutaj jest na pewno. I mam tam niedokończone sprawy, więc tam sobie popłynę. Tutaj jest ciało tego całego węża świata. Więc dobra. Czy będzie tutaj dok? Powinien być. Bo go już nawet widzę. Tutaj jest nawet.
Możemy przybić tutaj.
Tak. I są przeciwnicy.
Jazda! Ja!
Tak, chciałbym zobaczyć. Dobra, naprawdę trochę zadaje ten potężniejszy atak. Może nie też dużo, ale trochę zadaje. Dobra, zabiłem go. Dobra, teraz jeszcze jeden. Zrobię sobie to. Dobra, już powoli... No już padł. Leży.
I po nich!
Dobra, więc tak na pewno tutaj jeszcze jest jeden. Upewniałem się tylko, czy jest martwy.
Możesz je rozpalić.
Mogę?
Dobra, niech on to sobie rozpali.
Chłopcze, tutaj.
Kwejkia.
Dobra.
Dobra, lodowi są. Więc na nich mój topór niestety nie działa. Mój topór jest lodowy, a oni też są lodowi, więc... No. Jedyna szansa na nich to są pięści. Tylko muszę unikać ich ataków, bo ich jest kilku i mogą mnie łatwo otoczyć. Też mogę sobie odpalić spartański szał. Na pewno to pomoże. Dobra. Ilu jeszcze? Chyba dwóch jeszcze tylko.
Szybko, zanim się podniosą!
Dobra. Wykończenie Kratosa. I co teraz jeszcze jeden ostatni. Dobra, i kolejne wykończenie Kratosa. Dobra.
Załatwiłeś go.
Więc tak, co teraz się dzieje? Duch wyleciał.
Nie do wiary. Jesteście żywi?
Kolejny duch.
Dobra, pogadam sobie z tym duchem. Y.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio widziałem na tych wyspach kogoś, kto nie byłby martwy czy wynaturzony.
Co masz na myśli?
Pustka, drogi chłopcze. Pustoszy tę ziemię, przybierając na sile z każdą zimą.
Dlaczego tak się dzieje?
Nie jestem pewny, ale chyba zaczęło się od przybycia węża świata i potopu, który później nastąpił. Wielu utonęło, w tym ja. A potem trupy powstały z martwych.
Możemy ci jakoś pomóc?
Chłopcze!
Chciałem tylko znów z kimś porozmawiać. Spełniliście to życzenie. Dziękuję.
Dobra. Dał mi coś nawet. Wypaczone szczątki, legendarny przedmiot. Mistyczne szczątki nieszczęśnika, który zginął na morzu. Wykorzystywany do ulepszenia rękojeści wszechstronnego wojownika. Mhm. Czyli będę mógł tym ulepszać sobie rękojeść topora prawdopodobnie. Przynajmniej tak myślę. Dobra. Ja sobie popłynę do kolejnego już. Dobra. Czas jeszcze jest, więc mogę tam sobie popłynąć? A nie, nie mogę. Bo jest jeszcze skrzynka tutaj. I jest kruk. Kolejny.
Szkoda, że mamy tu nie ma.
Dobra, skrzynka otworzona. Całkiem szybko udało ją się też otworzyć, więc fajnie. Dobra, co to jest? Jabłko Idun? Dokładnie, jeszcze dwa jabłka Iduny i będę miał jeszcze więcej zdrowia. Więc tak, nie mogę jeszcze sobie pójść na kolejne wyspy, bo tutaj coś jest. I chcę sobie to sprawdzić, co to dokładnie jest. Jakaś skrzynka na pewno.
Nowy okaz.
Więc dobra. Galiony 9, 3 z 9. Dobra. I skrzynka jakaś. Dobra. To jest jakaś nowa skrzynka, bo chroniona jakąś maską.
Ej!
Z tego co wiem.
Szyfru runicznego.
I mamy część szyfru runicznego, więc dobrze, że tu zaliczałem.
Poszukajmy.
Czyli tak naprawdę to nie jest tylko poboczna misja, bo też tutaj się zdobywa te całe części szyfru, które zakładam, że
Chłopcze, co miałeś mówić, kiedy ktoś prosi o pomoc?
pomogą w dostaniu się gdzieś.
Nie.
Zgadza się.
Ale nie możemy...
Nie dyskutuj ze mną. Musisz ćwiczyć skupienie. Nie może cię obchodzić nic poza podróżą.
Dobra, uderzyłem w węża świata, więc...
A jeśli one też mogą pomóc? Ostatni chyba dobrze znał jezioro.
I jak niby miałby nam przez to pomóc?
Zapytajmy, to się dowiemy.
Dobra, Atreus mówił też, żeby się zapytać jakiegoś tego ostatniego ducha, który był. Mógłbym to też zrobić, ale nie teraz, może jak już tutaj płynę. Więc tak, czy to jest ta wyspa? Tak, to jest ta wyspa. Z tego co widzę, chyba tak. Tak, to jest to. Dobra. Więc jestem sobie na tej wyspie. Tak, tutaj jest jakiś przedmiot do podniesienia. Co to jest? Srebro zwykłe. No dobra. Wejdę sobie najpierw tutaj. Myślałem, że tutaj będę mógł coś więcej zrobić, ale niestety nie. Bo nie mogę pływać niestety w wodzie.
Mogę?
Więc jedynie co sobie zrobię,
Palenisko.
No jeśli musisz.
to mogę zrobić. Tutaj wejść. Czyli... Dobra, niech mi odczyta to palenisko, czy tam zapali.
Fejkia.
I znowu oni. Znowu ci lodowi. Dobra, wykończenie Kratosa na szybko.
Bingo!
Tym razem ci lodowi mogą strzelać. Więc
Moment!
Atreus może załatwić. Tak, muszę się dostać na pewno do życia, które jest tutaj. Mam naprawdę ułamek.
Badaj!
Dobra. Daję radę jak na razie. To oni się ciągle chyba tu respią, czy coś takiego.
Gotów, ojcze!
Dobra, ostatni. Nie mogę sobie niestety tam strzelić.
Lista! Już
Dobra, wykończony. Tak, tego spartańskiego szału nie ma sensu, żebym podnosił.
Świetna robota. Nie sądziłem, że jeszcze ujrzę taką batalię.
Dobra. Zaraz sobie porozmawiam z tym duchem. Chcę tylko sobie te rzeczy podnieść. Więc dobra. Rozmawiam z nim.
Czego chcesz?
Podziękować wam. Te umarlaki utopiły mnie wiele zim temu. Od dawna czekałem na zemstę.
Więc zmarłeś już po potopie?
Owszem, przybyłem tu, żeby splądrować świątynię Tyra, ale nie doceniłem skutków działania pustki.
Widziałeś innych ludzi? Żywych? Brodatego, z tatuażami.
Tylko tego, który stoi przede mną. Dziękuję wam za pomszczenie mojej śmierci.
Dobra. Dał mi kolejne wypaczone szczątki.
Nie wszystkie będą w stanie nam pomóc.
I będę mógł z tego znowu ulepszyć jakąś rękojeść. Zakładam, że topora. Więc dobra. Czy mogę po tej linie zjechać? Chyba nie. W niektórych grach da się po takich linach zjeżdżać, ale tutaj raczej nie.
Mamy to!
Dobra, co to będzie? Kolejny top Leiptru. Legendarny przedmiot nasycony mocą pioruna, metal używany przez pobratymców Thora. Wykorzystywany do ulepszenia rękojeści porażających, znajdowanych w miejscach ukrycia skarbu. Czyli kolejny przedmiot do ulepszenia. Tak, zastanawiam się, jak to użyć.
Chyba czegoś nam tutaj brakuje.
Może muszę do tego statku popłynąć, bo dostałem klucz kapitana, który jest raczej kluczem do może pomieszczenia w jakimś statku. Więc zakładam, że muszę do jakiegoś statku popłynąć.
Może następny powie nam coś więcej.
Nie oczekuj zbyt wiele, chłopcze. Duchy rzadko się przydają.
Skąd one się biorą?
Dobra.
Gdy człowieka wyrwie się z okowów życia, nie zawsze pękają wszystkie więzy.
Spotkałeś więcej duchów?
Tak, wiele.
Jakie były?
Dobra, tu jest statek. I tak, czy mogę, nie wiem, jakoś zadokować może? Czy coś takiego tutaj?
Tak naprawdę nie wiem, tutaj mogę coś jakby zrobić. Czy ja jestem przy kolejnym? Tak, jestem przy kolejnym punkcie, w którym miałem i tak się znaleźć, więc dobra, fajnie.
To już chyba ostatnie.
Zapiszę sobie grę. Zapisz. Tak. Dobra.
Mogę.
Widziałem tam ducha. Nie ducha, tylko kruka. Kruka Odyna tego. Więc go sobie bym... Może nie stąd, bo stąd mi się raczej nie uda.
Nad tobą! Uwaga!
Dobra, użyję sobie spartańskiego szału, żeby tyle to nie trwało. Dobra, fajnie jakby Atreus się nie zajmował tymi, których ja mogę zabić, czyli tymi stojącymi, tylko żeby się zajmował tymi latającymi, co latają nade mną. To by było naprawdę fajne. Może bym też spróbował się pobronić trochę tarczą, bo zauważyłem, że nigdy tej tarczy tak naprawdę nie używam.
Ogień po prawej!
Dobra. Pojawili się nowi jacyś.
Nie, pomóż! Nie mogę się uwolnić! Ojcze, pomocy! No puszczaj!
Dobra.
Co się trzymasz?
Musiałem pomóc Atreusowi. Fajnie jakby Atreus znalazł mi kamień zdrowia. Bo z tego co pamiętam miał taką umiejętność. Niestety chyba tego nie zrobi aktualnie.
Ogień! Uwaga!
Mam naprawdę ułamek HP teraz.
Gryź piach!
Dobra. Strzelający ogniem, nie ogniem, tylko trucizną zginął. Chcę, żeby w tamtego strzelał.
Prawie!
I zginąłem przez wybuch. Zapomniałem o tym, że oni jeszcze wybuchają pod koniec walki. Niestety. Dobra, jeszcze raz.
Tak jest.
Ile mam życia? Chyba całe.
Chwyjkia.
Powinienem mieć całe to życie. Dobra, spartańskiego szału użyję. Dobra, może nie będę musiał na niego używać. Bo on wpadł do wody już.
Po lewej, ogień, uważaj!
Dobra, Atreus się chyba nim zajmie.
Dobra. Jeszcze te dwie... Jedna kula została ta latająca taka. Dobra. I teraz tylko oni.
Topór nie działa! Ja! Ojcze, to twoja szansa!
Dobra, wykończenie Kratosa. Zauważyłem, że jak używam tego wykończenia, to oni nie wybuchają. Więc to może by się przydało. Dobra, i spadł. Czy to będzie koniec?
Dobrze mi poszło?
Musisz się
Wy, muszę z wami pomówić.
Tak, koniec.
Kolejny duch, który czegoś chce.
Dobra.
Niesamowite.
Dobra, więc gadamy z tym duchem.
Co się dzieje?
Przybyłem nad jezioro z grupką handlarzy, szukając schronienia przed pustką. Skąd mieliśmy wiedzieć, że tutaj jest jeszcze gorzej?
Nie cofniemy twoich błędów, duchu.
Oczywiście, ale martwię się o kapitana i załogę. Zdaje się, że nadal są pod wodą. Poszukacie ich.
A co możesz nam w zamian za to dać?
Niewiele mi zostało.
A, no to nie wiem.
Czekaj! Miałem przy sobie cenną pamiątkę rodzinną. Będzie wasza, jeśli znajdziecie moją załogę.
Stoi.
Dziękuję.
Dobra. Dostałem kolejne wypaczone szczątki, więc fajnie.
Dlaczego z mamą nigdy nie wspominaliśmy o
Będę mógł naprawdę dużo
Nie wypowiem się.
tego mojego topora, zakładam, ulepszać. Więc dobra, tak naprawdę wszystko tutaj sobie już zrobiłem, bo nie ma już tutaj jakby żadnych misji pobocznych, z tego co widzę. Jest tylko, no tutaj do tego zamku mogę dojść.
Ale mnie to nie obchodziło. Ciebie też nie powinno.
Nie obchodzi nas, że wszystko wokół umiera?
Powinno nas obchodzić, jak dotrzeć na szczyt.
Naprawdę? To po co błąkamy się po tych wyspach?
Dobra, tak jak zastanawiam się, jak mogę do tego statku wejść, bo tutaj jest no ten cały statek.
Wyposażenie do ulepszania sprzętu. Jeśli zbaczamy ze ścieżki, robimy to najlepiej.
Tutaj jest naprawdę ten statek, który może coś być. Zresztą tutaj też jest jakiś statek, z tego co widzę.
Co tu się stało?
Rozbił się.
No tak, ale ciekawe dlaczego.
Tu jest kruk Odyna, jakbym mógł tutaj zadokować, czy coś takiego i go no, zniszczyć, to by było super, bo już tak naprawdę znalazłem dwa kruki, z którymi nic nie mogę zrobić tak naprawdę, bo nie mam na razie do nich dostępu.
Chyba że tak zrobię, że tutaj sobie wejdę. Wejdę na górę, nie będę odpalać tej walki, co pewnie tutaj też będzie. Tylko sobie zjadę na drugą stronę tego. Może tak to zadziała. Dobra, co tutaj jest? Na pewno jest jakiś galion.
Niezłe.
Już mam 4 z 5. Tak, mogę stąd sobie trafić chyba tego ducha. Kruka. Dokładnie. Kruk trafiony.
Tych też nie odczytam. Są inne niż tamte.
Dobra, tego nie będę nawet sobie ruszać, bo wiem, że to mi przywoła przeciwników trudnych dość. Dobra, więc tak. Tak naprawdę w następnym odcinku chyba już będę się kierować do tego budynku całego, do tej świątyni Tyra, która jest. Nie wiem, czy na pewno, ale prawdopodobnie tak. Bo nie wiem po prostu, czy nie będę miał czegoś jeszcze do roboty. W sumie mógłbym sprawdzić, czy na pewno nie dam rady tego zamku Króla Krasnoludów zwiedzić. Chociaż raczej nie dam, bo nic się nie zmieniło chyba. Po moim ostatnim pobycie tam. Dobra.
Tam na górze coś jest.
No, rzeczywiście coś jest na górze tam. Tylko jak miałbym się tam dostać, nie wiem. Na razie przynajmniej. Ale dobra. Nie wiem, czy w ogóle jest sens, żebym się zastanawiał nad tymi zagadkami teraz. Zwłaszcza, że nie wiem, czy na pewno będę mógł je w jakikolwiek sposób rozwiązać na ten moment gry.
W jego rękach to wąż świata?
Za mały.
A może po prostu Thor jest taki wielki?
Raczej nie.
Dobra. Więc jak jestem teraz przy wpłynięciu do jaskini wiedźmy, zastanawiam się, czy jest tutaj jeszcze coś, co mógłbym zrobić. Na pewno mógłbym tutaj gdzieś się dostać do tego zamku. Może to nie to? Może to jest ta góra właśnie. Chyba tak. Zamek jest, z tego co wiem, gdzieś tutaj. Jakby. Więc mógłbym tam pójść sobie. Bo raczej nic więcej nie ma do roboty takiego.
No, oprócz wejścia na tą budowlę wielką. Dobra, ale tak, ja będę myśleć, co zrobić jeszcze w następnym odcinku. A to na razie by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobał ten film, to możecie zostawić łapkę w górę i suba. Zrobiłem trochę misji pobocznych. W sumie nie wiem, czy takich pobocznych, ale zrobiłem kilka rzeczy po prostu. Więc to by było na tyle. No i cześć.